Witam Was, firma Power Dej i chcę Wam pokazać fajną konstrukcję, którą na przykład przy wyprowadzce możemy ją rozkręcić i zabrać pod nowy adres. Tam ją skręcamy w tej samej konfiguracji. Tam potrzebujemy tylko elektryka, który ją podłączy do sieci. O, sami zobaczcie, parę śrubek i nie ma problemu z tym. I możemy ją zamontować na przykład na polu. Też stoi i pracuje i będzie zarabiał na siebie. A tutaj, jak zawsze, w nowym miejscu sprawdzamy miejsce montażu, żeby nie było, że panowie popsuli dach. A teraz widzimy wszystko skończone, ładnie widać. Zobaczcie sami, jak to się prezentuje. A teraz widzimy instalację na dole. Falownik 5 kW, hybryda, baterie i wszystkie urządzenia potrzebne do pracy takiej, że prawie nie pobieramy w ogóle prądu z sieci. I to jest fajna też rzecz. Sami zobaczcie, fajnie zmontowane. I też nie za duże pieniądze, bo na przykład baterie, jak samą tę konfigurację baterii zobaczycie na Allegro, 15 tysięcy, dotacja 7,5, bo 50% dostajecie, to wam wychodzi 7,5 tysiąca. Nie, chyba nie są takie strasznie pieniądze. Sami zobaczcie całą resztę, jak to ładnie wygląda.
A tutaj mamy uziemienie do konstrukcji fotowoltaicznej. Staramy się nie naruszać, nie psuć bryły domu.
No i nie trzeba było
Tu się podkopaliśmy ładnie i to tutaj ładnie wszystko wyszło też. Sami zobaczcie. I to na tyle, bo chciałem właśnie Wam pokazać tylko tą konstrukcję, która jest bardzo fajna, przenośna, <laughs> można by powiedzieć. A więc zadzwońcie do nas, przyjedziemy, zmontujemy, doradzimy.